Look at those statues, though.
Odcinku którymś tam. <laughs>
Ja witam, nie, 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 źle to mówisz, źle to mówisz.
And what's the meaning of these tattoos?
Witamy was w mózgu mrocznej Zoe.
No idea. But witnessing what we just endured with you, endured and
Jak? Teraz jak twoja miała Zoe? Nie.
Tak, ja jestem Zoe, ty jesteś Mio.
conquered, God,
Aha, Mio Mio.
feels like I won't be able to hide behind some happily ever after story this time.
Miło Mio.
And I'll be right by your side if you don't.
Była mroczna Mio, to ja też chcę mieć mroczną stronę. A co, gorsza? Eee. And what's going on?
Nie będę tego komentował. Czekałaś na mnie.
What is that?
A.
O, dorsz.
Zoe, your arm.
Ty się świecisz od dorsza.
What do I do? I don't know.
Czemu się świecę od dorsza? Bardziej wygląda jak sum. Ma takie wąsy długie.
Seems friendly.
Nie wiem.
Wait. I can feel it.
Dorszu, utrzymaj się chwilę w miejscu, co? Nie utrzymasz się.
Nie bardzo.
Aha, to ty masz trupa dorsza, znaczy ducha dorsza. Coś tym dorszem musisz robić, no bo ja nic nie jestem w stanie tu robić. Aha.
Whoa. Is that some sort of vortex pull?
No musisz coś jeszcze tym dorszem zrobić. Nie wiem, co zrobiłaś wcześniej, ale zrób to samo.
Próbuję, ok.
A, myślałem, że musisz trafiać do poziomych tych.
Thank you.
A ja co, taki bezmocowy? Ale skam. To nic. Aha, ty pewnie dorszem to będziesz ściągać.
No tylko jak? Przepraszam bardzo.
Yy, do siebie musisz. No, tak, tak, tak.
Ale on nie ma się tutaj do czego przyczepić.
No nie wiem, może możesz złapać jakiś ten z tych kielichów albo coś, albo kamień. A no może też tak.
You fancy gold, little one. Looks like you've found a strong path.
A! Uuu. Yy.
Look.
O, leci twój.
Whoa.
Masz swoją sowę.
To będzie Felek.
Hmm, czemu ja nie mam sowy, tylko jakiegoś dorsza?
<laughs> Bo ja mam Felka.
Że co, że zajeżdżam śledziem?
I rzucam ptasiorem. <laughs>
Whoa. That's fantastic.
Ale bajer. No to Felek ma fajną supermoc.
No, felkuj.
Czekaj, musiał Felek wrócić.
Uwaga, puszczam felka.
Puszczaj kartofelka.
Good job, buddy.
Tam jest coś, żeby rozświetlić.
No gdzie mam teraz felkiem rzucić?
No ty masz tam coś, żeby rozświetlić. Ja nie mogę się do niczego przyczepić. Moim śledziem, a ty masz tam...
A skąd wiesz, że ja mam?
Widzisz, tam po prawej?
Tam daleko mówisz, że to by było to?
Nie wiem. Myślę, że chyba nie dorzucisz aż tak daleko, ale...
Nie no, felek tak daleko nie doleci. Może coś u góry? Co ja nie wiem, czy my się tu powinniśmy tu znaleźć w ogóle.
No skoro dało się tutaj podciągnąć na linię, to raczej tak.
O! Czyli teraz twoja kolej była.
Aaaa! Mhm.
Oho, już też spadłem. Siu, jestem z powrotem. No ja oczywiście nie, ty widzę też nie.
No.
Ale tam jest taka, nie wiem.
Aha, ale nas zrespiło na górze. Znaczy mnie. <laughs>
E, fuck you! No ale bez ciebie, no tak musisz się cofnąć, bo ja tam nie wlezę bez ciebie.
No wiem.
No jak ja mam tam wleźć niby? O, udało się, dobra.
Ze srywem.
So who or what could our friendly spirits represent?
A ja bez zesrywu.
What does your heart tell you? Nothing.
I teraz mogę użyć felka.
But they're comforting to have around. Then maybe that's exactly what we need right now.
Aha. Ty jeszcze chyba musisz to ściągnąć niżej. Za pomocą tu ścianki. O, tam, tam.
No, felkuj.
I teraz ja mogę użyć felka.
A teraz ja mogę puścić swoje.
Tak, ty puść, a ja nie puszczam.
Nie, nie puszczaj się, masz rację.
Nie. Felku, wróć! Yy, yy. No tam nie sięgnę raczej. No mogę spróbować, ale... Nie wiem, my się musimy... Po prostu przeskakujemy po linach, prawda?
Tak.
No, po prostu.
To znaczy, to my to tak trochę nad wyraz powiedziane.
No nie. No patrz. Felek!
No, felkuj mi tu.
Aha. A co teraz? Ty go źle ustawiłaś chyba.
Ja go teraz puszczam.
Nie puszczaj się.
My musimy zdążyć tutaj przebiec.
No ja już przebiegłem.
Ja nie zdążyłam.
Na szczęście mogę cię zdalnie rozświetlać, nie muszę wracać. <clears throat>
Your subconscious feels sacred or something.
To jest coś do góry na pewno.
Why is it so eerie?
Gdzieś ty polazła.
Ja bez sensu na górę. Tam nic nie ma.
Aha, no tak też mi się wydawało, że tam nic nie było, ale... Znaczy raczej gra jest taka dość pokazująca. Ale tu nie wiem, tu jest jakieś do góry coś. Aha, trzeba chyba... No właśnie, chyba trzeba było tak zrobić.
Wow. Is this like a gallery?
Pięknie to wygląda.
It's memories from my childhood.
<gasps> Look at you. One big happy family.
O, pewnie jej dom.
Do you know this place?
Pewnie tak.
It was my home.
Could this be where our two pals are guiding us? Okay, then. I guess now we know where we're heading. Zoe?
What? Yeah. Yeah, I heard you. We're going back home. Splendid.
Toż to wyborne. Idziesz? Bo tutaj jest... Nie wiem co.
This is really beautiful, Zoe.
Na pewno Beautiful Widok.
So, you want to talk about your house?
It... It was my old childhood home. But we moved out a long, long time ago.
O, to musisz zrobić Harry Potta.
Any clues to why we're heading back there?
Nie spadać najlepiej przy okazji.
Nope. Not really.
Tak, zabrakło.
<clears throat> No rób Harry Potta. I to tyle.
Chodź, proszę.
Teraz ja muszę trzymać i nie puszczać. Aha, teraz do góry dajesz, dobra. Zip. Jakieś przejście, coś? Oczywiście poszedłem dokładnie tą stroną, prawda?
Trzymaj.
Ja, ja nie puszczałem.
Okazuje się, że ja też muszę trzymać. No, felkuj.
A, felkuj.
Jestem... No! Co za...
<laughs> Jak ja spadłem, to po co ty masz tam jeszcze być?
Co za felek? No felkuj.
No felkuję. No, jak to działa? Myślałem, że nie muszę tego przeskakiwać, to tak na jolo, że poleciałem.
Nie, kawałeczek musisz przeskoczyć.
No dawaj.
Ja też muszę, musimy oboje teraz trzymać. Bo jak ja puszczam, to to spada. Nie wiem, w którą stronę mamy iść, więc pójdę w tą.
Wiesz, że jak któreś z nas spadnie, to drugie też leci?
Wiem.
To dobrze.
Dlatego postaraj się nie spaść. Felku, wróć!
Well done, guys.
No, chodź, bo już po moja płotku.
Where is everyone? Like, what happened down here?
Jest dorszy.
Nie, śledzik.
It looks like the city has been abandoned for a while.
Dorszy.
Yeah.
Śledziowie były wcześniej.
No tak, ty wcześniej byłeś śledziem.
No śledziem, co był wydrą, czy czym tam tam był. Woo! Woo! I teraz gdzie? Tu? A, no to się wspinam.
O, kombajn się odpalił.
No przydałoby mu się czyszczenie, ale no niestety nie ma kiedy.
More of these frescoes.
Woo! Freski. Takie wino. Hehe.
Fresco to wino.
Czy po polsku freski?
Wychuj.
No serio? <laughs> Co?
Wychuj.
Chyba to nie o to chodziło do końca, bo my nie doskoczymy.
Let's walk on sunshine, Zoe?
Right.
Aha!
Just trying to lighten the mood.
Thought you didn't like puns.
I don't.
Taki bajer. Puściłaś, prawda?
Nie, nie puściłam, skończyło się. Od razu jak tylko się te promienie pojawią, to trzeba lecieć.
Pyk.
Uwaga. Strzelam.
No to jestem w stanie przeskoczyć? Nie wiem jeszcze. A! No ja jak zwykle nie przeżyłem. Ale na szczęście, o Jezu, zrespiło mnie. Chodź, załóż na ławeczkę.
Będzie ładny widoczek.
Hey, Zoe.
A tak miało być.
Chin up. We need to stay hopeful.
Ale jakiś screenshot.
Ale ślicznie.
I know.
Ojejku.
But it's hard.
Tell me about that old oak tree.
A tam jest Jezusek chyba.
You know, that you and Ella used to climb.
Nie.
Nie?
What was his name?
I thought you didn't want to hear about him.
Lord Evergreen, right? Tell me about him.
Okay. <laughs> Well, Lord Evergreen is a stoic oak that is older than the forest and a friend to all creatures
<laughs> Wiesz to ziele. Ja się tylko z jednym ziełem kojarzy.
And shapeshifters.
O Jezu, dzieckiem była, okej.
and shapeshifters. Actually, it was Lord Evergreen who granted me and Ella those powers, making us powerful enough to stop the evil Ice King and save the world.
No to co, to mały to nie może?
<laughs> Yeah, I can totally see you guys playing in that tree.
Yeah. Me too.
Dobra, pogadali se.
We can't stay. We need to uncover what's down here.
Okay.
No choice but to press on deeper.
Trzeba iść dalej.
Miło się siedzi. Te dźwięki skumlącego szczeniaczka są straszne.
Czy to są ptaszki?
No to brzmi jak skumlący szczeniaczek.
Lepiej skamlące szczeniaczku znajdź swoje miejsce.
Mhm. No szukam.
No a tam dalej kawałek nie jest twoje? A no właśnie, tylko w drugą stronę. Chyba że jak teraz puścisz, to może zleci na samą dół.
Bo muszę złapać za dolne te. O.
Aha.
<clears throat> No to co, felkuj.
Ja poczekam sobie, będę palca męczył.
Teraz ja tam.
A przy gdzie ty poszłaś?
Gdzie ty jesteś?
No tu przy drabinie.
U, o matko boska.
No chodź, chodź, bo ja już chciałem puszczać generalnie.
No ja się rozglądałam, co my mamy zrobić.
Dobra, tu. No to teraz musisz jakoś przyciągnąć te rzeczy.
Żeby to...
Żeby mu łeb złożyć, ale jaja. No.
Hey, creepy head.
I, aha, tam jest jeszcze...
To jak ja to puszczę, to to się teraz rozjedzie? Tak.
Nie wiem, ja tu mam takie coś.
I nic więcej. Czyli chyba to jeszcze nie jest ten etap, kiedy musisz to zrobić, tylko musisz zrobić coś innego.
Czy ja mogę na przykład wsiąść tamto?
No pewnie jakoś tak. Bo coś tam u góry jest. Bo jak zauważysz, ten łeb nie ma czoła, więc...
Ale tu już nic więcej nie ma, jest tylko twoje do ten. Cofnij to. Stań na tej samej połowie co ja.
No dobra. Aha, i musimy... Ty, ale z drugiej strony też nie ma takiego łańcucha czasem? Nie.
Jest, no. Poczekaj. Jestem tobą.
No, bo wydaje mi się, że chyba każdy musi być po swojej stronie.
<clears throat> Nie, u ciebie jest belka.
Jaka belka?
No, tam, za tobą.
No nie ma belki.
A, podnieś troszeczkę, no w drugą stronę, w drugą stronę. W dół patrz.
No powiedziałaś w górę, to podniosłem.
Nie, nie powiedziałam w górę.
Powiedziałaś podnieść, no to podniosłem.
Nie, nie powiedziałam.
A co powiedziałaś?
Powiedziałam, ob- powiedziałam, żebyś spojrzał.
Powiedziałaś podnieść, no to podniosłem.
Nie.
Tak.
Dobrze, sprawdzisz sobie później na nagraniu. Y, tam jest, poczekaj, no.
I co? To jest tylko belka powrotna, tu nic więcej nie ma.
No, ma, no o tą belkę mi chodziło, dokładnie o tą. Dobra, czyli wracaj do mnie w takim razie, poczekaj.
No. Dobra. A, wyślij się tam z powrotem.
No i teraz musisz tak obracać, żebyśmy... Ty tym obracasz, czy...
Nie.
Aha. No to będzie ciekawe. A, wie.
Ja tam od razu ciekawie. Muszę poczekać. Dobra. Felek, kartofelek. Yy, I co? Ty masz tu za drzwiami ewentualnie kamień do tego. Gdzie ty poszłaś? Musisz chyba przerzucić go w tam, no właśnie, w tą stronę i teraz srót. I srót. I srót. I srót.
No. O ja, na strzała gościu zrobiłem.
Who or what rang that bell?
Bagabum. Pyk. Aha.
Like a laser of light.
All lasers are light, Zoe.
Wiesz co, nie wiem, czy jesteśmy w dobrym miejscu. Bo ja tym sterować nie mogę, ale to jakiś promień się zrobił. Chyba że może ty możesz jakoś to przyciągnąć do nas. O, no. Tylko jak ja bym mógł tym kierować?
Chodź na promyczka. Chodź na promyczka, tylko trzymaj go.
No trzymam.
No chodź bliżej, bliżej mnie.
Mówisz, że tak po prostu?
Nie, tak na niby.
Felku, wracaj. Ta już ciągnęła. No, to teraz co? Ech. Brudne sprawy.
All right. Let's carry on.
Felku, wróć. Ech. Dobra, tu, tam, tu, tam, tu, tam. Opa, jestem. Puściłem ci. <laughs> A tylko mnie wysłałaś, czy co?
Nie wysłałam nikogo, bo spadłam.
No jakimś cudem się to podniosło.
Tak.
Nie wiem, czy jeszcze mogę... Czekaj.
Już możesz puścić. To zeskocz najpierw.
Haha, to nie tak prosto.
Mhm.
No idziesz?
Myślisz, że to takie proste?
Ty chyba coś jeszcze musisz tam przyciągnąć, tak czuję. No to, aha, to jest taka ścianka, dobra. Felku! Aha. Pewnie tymi lustrami trzeba to jakoś nakierować, czy coś. Żeby rypło do środka, znając życie.
A możesz uruchomić felka?
Proszę.
Tak.
Mam dziwne wrażenie, no właśnie, że powinnaś być z tej drugiej strony.
No, chyba nie.
Ups, ups.
Pytanie, gdzie to ma pierdyknąć?
Do góry zapewne. Jak we wszystkich legendach. Albo jeszcze coś musimy odblokować.
Albo po prostu trzeba po tym wchodzić.
Mówisz?
Mhm. Trzymaj, trzymaj.
No trzymam, tylko nie bardzo wiem, po co mielibyśmy się tu znaleźć. Aha, takie jaja.
Co ja powiedziałam, że może trzeba po tym wchodzić.
Heh.
About your old home, Zoe.
Felciu, wróć.
How long did you guys live there?
We moved when I was twelve.
Was it before or after the accident? After.
Dobra, jestem. Felciu, atak.
Rozświetliłam trochę świat.
Ups. O. Dawaj, Heros. Dobra, to już. Felciu, wróć.
O.
O.
Ooh, that's a clever trick.
No fajnie.
No nie. W takich rzeczach to ja najlepszy nie jestem. No nie, no właśnie.
Ale zajebiste.
Nie przeczę, że fajne, ale...
<laughs> Skakałam po kuleczkach światełek.
Ach.
<laughs> O Jezu, aż dostałam z wrażenia.
Świetnie. Ja też skaczę po kuleczkach światełek i coś nie bardzo mogę. Ale chyba poszło, chyba poszło. Tak, skupienie. Wracaj, Felku. I już nawet nie z tego.
Huh.
Uuu.
This is my star sign.
<laughs> Przepraszam.
A!
Haha. A ja przeżyłam.
Aha, aha, tylko muszę od nowa tego tu wstawić.
Dobra, jestem. Felek, wróć.
Podejdź bliżej do mnie. Dawaj, pączku.
O ja. Pączku i kroczku, pączku. O jest, białe. Pączku i kroczku.
Sorry. Kawka.
U. O panie, jaka zajebista dziura.
Bardziej mnie martwi to, co tam się kotłuje na dole tej dziury.
Nadmiar gazów.
You okay?
O, a ją serducho boli.
I'm... I'm fine. Are you sure? Yeah. It's nothing.
No nic, nikogo to nie zdziwi, że to na tyle. Pa, pa.
You set the pace. I'll follow.
Pa!